Zarzucają jej, że za bardzo słucha się męża. Tak wyglądała droga Urbańskiej do sławy. Nie brakuje głosów, że Natasza Urbańska nie zrobiła kariery na miarę swojego talentu, a nawet, że poszłoby jej dużo lepiej, gdyby nie uzależniała wszystkich swoich decyzji od opinii męża, Janusza Józefowicza. Czy takie pogłoski mają coś wspólnego z prawdą, czy może to tylko złośliwe komentarze? Oto, jak wyglądała droga do sławy Nataszy Urbańskiej i jaka była historia jej związku z popularnym choreografem. Natasza Urbańska jest artystką wszechstronnie uzdolnioną. Swój talent wokalny potwierdziła w programach Bitwa na głosy i Jak oni śpiewają, taneczny na parkiecie Tańca z gwiazdami, a wyczucie modowe w założonej wspólnie z koleżanką firmie odzieżowej Muses. Za karierą Nataszy Urbańskiej stoi Janusz Józefowicz. Niestety, chociaż liczne talenty Urbańskiej powinny być murowaną gwarancją sukcesu, nie brakuje opinii, że nie udało jej się zrobić kariery na miarę swoich możliwości. Krążą domysły, jakoby mąż Nataszy, Janusz Józefowicz niewłaściwie kierował jej życiem zawodowym. Ich ścieżki przecięły się przed laty w Teatrze Buffo. Jak wspominała Natasza, pierwszy raz zwrócił na nią uwagę, gdy zdała maturę. Zadzwonił wtedy do jej rodziców z pytaniem, jak jej poszło. Natasza Urbańska jest artystką wielu talentów. Z czasem Urbańska przekonała swojego mentora, że właśnie z nią powinien budować nowe życie. W dwa tysiące ósmym roku wzięli ślub, kupili zrujnowany X i X wieczny dworek w Jajkowicach, położonych siedemdziesiąt kilometrów od Warszawy i zabrali się za generalny remont. W międzyczasie Urbańska próbowała różnych ścieżek rozwoju. Niestety, jej kariera filmowa skończyła się dość szybko, a można ją było oglądać między innymi w ekranizacji trylogii trzystu sześćdziesięciu pięciu dni. Pierwsza studyjna płyta Nataszy One, za którą, jak zwykle, stał jej mąż, ukryty pod kobiecym pseudonimem, okazała się artystyczną i medialną porażką. Szczególnie oberwało jej się za utwór Rolowanie i teledysk, na którym liże umywalkę. Od tamtej pory Urbańska specjalizuje się w cudzych repertuarach, zresztą z ogromnym powodzeniem. Jako deszcz zajęła pierwsze miejsce w programie Mask Singer, a jej duet z archiwalnym nagraniem Zbigniewa Wodeckiego, zaprezentowany trzy lata temu w Opolu, został uznany za jeden z najlepszych momentów festiwalu.
Natasza Urbańska od lat marzy o Eurowizji. W rezultacie w wieku czterdziestu ośmiu lat Natasza Urbańska pozostaje jedną z najbardziej wszechstronnych, a zarazem niedocenianych polskich artystek. Na szczęście, do jej licznych atutów, wśród których można wymienić również urodę, potwierdzoną tytułem Viva Najpiękniejszej dwa tysiące dwunasty, należy wytrwałość. Dowiodła tego, starając się pięciokrotnie o kwalifikację do konkursu piosenki Eurowizji. Jak wyznała w jednej z rozmów z Pomponikiem, zdarzyło się to już tyle razy, że niektóre preselekcje już zatarły się w jej pamięci. Powiem szczerze, że to było tak dawno, że nie bardzo pamiętam. W preselekcjach kiedyś zajęłam drugie miejsce, to był super wynik. Ludzie zapamiętali ten występ, a to najważniejsze w tym zawodzie.